Dobra, akcja przed y, zgrabianie. Jest problem, bo nie wiem, czy to ja, ale raczej nie. Opona jest strzepnięta, w sensie cała guma jest rozwalona, zaraz wam pokażę. O tutaj widać, jest rozwarstwiona opona. Tak. To myślę, że to nie jest, nie była moja wina, bo to jest gnój i wszystko. Więc raczej to nie przeze mnie. O, tak to wygląda. Dobra, jedziemy. A. Mam nadzieję... Mam nadzieję, że nie trzepnie ta opona w trakcie. Przypomniałem sobie, że jednak na dwójce jeździłem. Dobra. Jedziemy. O kurna. Nie wiem, czy to się nagrywa. Korek od chłodnicy. Kurna, bym go zgubił. Pierdziele. Zawracamy. Na jedyneczkę. A, tu miałem gumę. Dobra. I dwuja, i gaz do dwuja. W ogóle coś krzywo jest.
Skurna krzywo. Aha, tu jest całe ścięgno przetegowane. <clears throat> Dobra, po małych zmianach jedziemy. Skręciliśmy śrubę, e, te boki i tutaj podnieśliśmy trochę, bo za bardzo opuszczało. I zawracamy delikatnie na jedynkę. A i podnosimy. Patrzcie, jak się teraz podnosi. Dobra, zakręcamy na hamulcu trochę. Dobra, i opuszczamy. I jazda. Trzeba będzie tam poprawić trochę z tyłu, ale jedziemy już. I zawrotka, redukcja na jedyneczkę. Tutaj ten, zgarniemy to jeszcze. Ale w sumie zrobimy taki pokaz ostatni. Zawrotka. I jazda. I kolejna zawrotka. To zrobimy wałek taki no poprzeczniak. A. Opuszczamy. Ale to nie ja. Nauczka na przeszłość, trzeba lżej opuszczać. A i kolejna zawrotka, zapomniałem powiedzieć. I kolejna zawrotka. A. I teraz powolutku to opuści. No i dwójeczka. I rura. I kolejna zawrotka.
I kolejna zawrotka. Jeszcze kolejna zawrotka. I już nie wiem, która zawrotka. Sąsiad tam widzę, że robi baloty. Może podjedziemy do niego, ale raczej nie będzie mi się chciało. Kolejna zawrotka. Chyba za wcześnie podniosłem. No, za wcześnie. Nie nagrywam wam dużo, bo nie wziąłem zapasowych baterii. Kurna mać, bo, a jak zawsze biorę baterię, to nigdy mi się nie wyczerpie. A jak nie wezmę, to zawsze się rozładuje bateria GoPro. Jak to jest? Nie wiem, czy się nagrywa, ale jest kolejna zawrotka. E, I to jest dwa, cztery, dwa, cztery, pięć, sześć, siódmy wałek. Będzie z osiem wałków. Dobra, teraz jest zawrotka. Ten wałek trzeba poprawić. Up. I cyk. Chyba ostatnia już zawrotka. Tak myślę. Dobra, trzeba będzie tutaj zawrócić. Tutaj zrobimy taki... Jak to się nagrywa? Przecież tyle zrobiłem. Niestety się nie nagrało, jak poprawiałem wałki, więc tutaj nagram, jak robię wałek.
Ja to mam zawsze dobre pomysły. I to zrobimy. Nie wiem, czemu jak GoPro ma dwanaście procent, to nie może yy, zrobić tego normalnie. Chcieli się wyłączyć.